Feel the magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez. Feel the magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
Feel the magic in the air.
Hey. Magic System, Red One, Shaoki.
Feel the magic in the air.
Comme d'habitude on est calé, comme toujours ça va aller. On te met l'ambiance à gogo, tous ensemble on fait le show.
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie.
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci.
Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
C'est pas seulement pour les bobos, nous on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler.
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie.
On t'invite à la magie, y a pas de raccourci.
Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche?
Ça va pas.
On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, c'est le oh, oh, oh.
On vient du ghetto pour aller plus haut avec les magiciens. Oh, oh, oh.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. E, ja jestem Demar w Kozach. No i witam was w d- drugim odcinku z Kozakowego Survivalu. E, I tak, jak mogliście zobaczyć na początku na timelapsie, e, wybudowałem sobie, no, jeszcze niedokończony, mm, ale już blisko dokończenia domek. E, między innymi, co tu trzeba jeszcze dokończyć, znaczy wiele rzeczy nam zostało, pierwsze. Jaka mega góra, pięknie. Eee, naprawdę wiele rzeczy nam tutaj zostało jeszcze do dobudowania, między innymi dach, jakieś magazyny i takie tam. Ale już taka, no pierwsza, jakby to powiedzieć, konstrukcja yy, jest gotowa. Yy, I tak, pisaliście mi, że mam takie jakby yy, przerywki na mikrofonie, takie, takie, pff, takie jakby, no nie wiem, jakby to tak trochę dziwnie powiedzieć, pierdziochy. Yy, I już to ogarnąłem. Jak możecie słyszeć po moim głosie, już teraz aktualnie tego nie ma. Po prostu coś tam mi się w ustawieniach, no i tam jeszcze kabel coś się odpinał yy, od mojego Behringera. Także teraz już to naprawiłem. Yy, I tak, mniej więcej co będziemy w dzisiejszym odcinku robić. Yy, zaplanowałem sobie, że będziemy yy, budować dom i na timelapsie, i trochę tam na odcinku, ponieważ chciałbym coś tam dawać sobie pogadać. Yy, ogólnie odcinki niestety teraz będą troszeczkę rzadziej, ponieważ no, no tydzień szkolny, weekendu prawie wolnego nie miałem. Szczerze powiem, bo wczoraj byłem gdzieś tam, gdzieś tam byłem, no, no prywatna wycieczka. E, a w, dokładnie to w, e, chyba, no, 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 dzisiaj jeszcze też gdzieś jadę, także no tyle. E, jadę, znaczy nie jadę gdzieś tutaj na cały dzień, tylko jadę tak, no, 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 wiecie. <laughs> Na kogoś przyjęcie, ha! Nie, no, to w gości po prostu jadę. Yy, ale to dziś, nie wiem w sumie. No wiem, co wyś to chyba, no nie wiem, czy was coś interesuje, ale jeżeli tak, to subskrybuj kanał. <laughs> Bardzo śmieszne, ale co. Yy, dobrze, no i tak, jak... Aha, właśnie, zainstalowałem mod Mo Creature i jest shop.
Shop. Cześć. Cześć mój mały. Jaki sweet! Czekajcie, chodź, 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 czekajcie. Ja se to, ja se na miniaturkę zrobię zdjęcie. No nie, no odwrócił się, chodź, chodź. Ej, e, e, e! Panie! Patrzcie do mnie, patrzcie na mnie, na mnie. Jest! Idealne! Yeah! Ha, ha. Jest. Okej, też będzie taka ładna miniaturka. Ym, I dlaczego, dlaczego drabinka, nie schody? Ponieważ mi jest wygodniej wchodzić po drabince, a po schodach, ponieważ pierwsze schody zajmą więcej miejsca, a drabinka no jedną krateczkę. No i tam kilka kratek wysokości. Dlatego. Eee, jeszcze chciałem sobie właśnie obraz powiesić. Nie, tutaj będzie okno. A nie, tam będzie okno, bo tam będzie to, no jest to taka ładna. O, właśnie, chciałbym właśnie taki obraz. To jest obraz mojego tekstur paczka. Eee, taki sobie dałem i tam jeszcze po, chyba powinien być jeden. A nie, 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 nie. Nie powinno być żadnego jeszcze. I teraz okno jeszcze będzie tam. No to tutaj może być w sumie obraz taki. Nie, nie. Na pewno nie, to mi będzie straszyć w nocy potem. No ty, kliperku, jeszcze mi wybuchniesz, żeby się zamienić w prawdziwego. O nie. Nie. No nie chcę pojedynczej, ja chcę podwójne, albo nawet taki gigantyczny na całą ścianę. No nie! Powiedziałem coś! Też nie chcę podwójnych. Ani pojedynczej. Dobra, chcę bardzo pojedyncze. Chcę bardzo. Kurde, myślałem, że się zmieni i będzie jakiś wielki. O! Jest, ładnie. Myślałem, że już nie jest równo, ale jest równo, także wszystko się ładnie i zrobiło. Okej, no więc w sumie możemy teraz zrobić dach. Bo dlaczego nie? Yy, tak, dach będzie taki... Hmm. W sumie takiego, taki możemy zrobić, taki zwyczajny w sumie możemy robić dach. Taki standardowy. Prawda, prawda. Yy, także tak, jeszcze nie wiem, jutro, na pewno w tygodniu, o patrzcie tygrys, w tygodniu powinno się pojawić serwer hardcore. Muszę zaprosić całą ekipę oczywiście, yy, bo naprawdę zapowiada się mega, mega zapowiada się odcinek, bo chyba wezmę dziesięć nawet, yy, dziewięć, dziesięć albo no pięć, no co najmniej powyżej pięciu ekipą, yy, ekipę jak się będzie dało. Yy, bo naprawdę ma się zapowiadać mega i będzie się zapowiadać mega. I auto jedzie na polu i mi przeszkadza. Bitches. Bitches, ha ha ha, bitches. Co? Mniejsza. Okej. Okay. E, e, prawie, prawie daszek skończony. Tutaj oczywiście pozostawiam wiele sposobie tych drewianek. Dobra, zrobimy sobie taki próbny crafting.
Okej. I zróbmy yy, te płytki. Okej. Ładnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Noc się robi. Jest źle. Potrzebuję pomocy. O nie. <laughs> Lol. Lolez. Reals. Co to było? Patrzcie. No. <laughs> Dobra, yy, yy, w sumie trochę źle ten dach zrobiłem. Ogólnie myślę, że dzisiaj skończymy tam dach. Jeszcze możli możliwe, że tam damy szkło i będzie koniec odcinka, ponieważ muszę to szybko renderować, bo nie mam czasu. Już czternasta dwadzieścia dwa, poważnie, czternasta dwadzieścia dwa. No. Zaraz to będę wrzeszczał jak dziewczynka normalnie, ale, ale, ale! Ale tak trzeba. Co? Pa, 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 pa. Yy, potrzebuję więcej półpłytek. Niestety potrzebuję, Ślązek potrzebuje więcej półpłytek. Co ja robię? Co ja robię? Panowie, powiedzcie mi, co ja robię. Okej, nie, nie zrobimy takiego domu, taki dom jest syfny. S E F N. Okej. Tak, tak. Damn! No help me! Help! Dlaczego robię z półpłytek? Ponieważ półpłytki chyba, chyba, tyle co wiadomo, nie palą się. Czyli jakby, nie wiem, wywołał jakiś pożar, co mi się często zdarza, to raczej dach się nie spali, także będę miał, no, najczęściej, naj, najcięższą, najcięższą, jeśli to wypowiada? Najcięższą, naj, naj, najbardziej ciężką rzecz za sobą. O! O! Polak, he. He, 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 he. Co ja wyprawiam? Co ja wyprawiam? Co ja wyprawiam? Dobra. Yy, potrzebuję to. Okej. Dach zrobiony. Wszystko. <gasps> Jezu, jak się wystraszyłem! Myślałem, że to jest na prawdziwym świecie, bo... Jak się wystraszyłem tej osy.
I, albo to jest pszczoła, czekajcie. Bye, B. To jest chyba pszczoła. Jak się jej wystraszyłem, poważnie! Ja mam takiego stracha na osy, bo ja mam uczulenie na osy ogólnie. Tak się jej wystraszyłem, że myślałem, że ona jest w realnym świecie. Myślę, że teraz pszczółki nie przylecą, żeby mnie zabić. No, nie przylecą. Także spoczko. No. O, o, ich jest tu więcej. Ja tu mam gdzieś ul, czy co? Mam tu gdzieś ul na pewno, bo... Ja nie mogę mieć ko- Co to jest? Chyba to jest szerszeń czy coś. Free, free, fearfully. Co tak się to czyta? Ja to mam gdzieś ul. Z pewnością gdzieś tu ul koło domku. To jest co? To jest fly. Fly? Mucha? Dobra, mniejsza, mniejsza! A, mucha, mucha. Dobra, y, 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 ładnie. Dobrze. Eee, Okej, potrzebuję piasek. A piasek jest tutaj. Tutaj, dokładnie. Piasku potrzebuję sześć. Dobra, siedem, no to... No. No damn! siedem, okej. Można dać tutaj pochodnie, tak, tak żeby się tu żadne, nie wiem, nie wiem, moby nie spełniły. Czekajcie, w ogóle mam włączone moby? Nie mam włączonych mobów, co ja wyprawiam? Szybko, szybko to rozwalamy. Yy, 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 I tak wygląda łóżko na moim teksturpaczku. Jej! Moje łóżko ma być na górze, łóżko, co wy oszaleliście? Oszaleliście, panowie! Okej, ładnie. Ładnie się to prezentuje. Trzeba tylko jedną rzecz zrobić, czyli przepiec i piasek. Dobra, można się położyć. Jest skrzynka za położyć. Okej. Można się położyć bardzo ładnie. Okej. I śpimy. Yy, ogólnie już mam, znaczy jeszcze, jeszcze tekstur pack będzie robiony przez całkiem dużo czasu, bo to, to, to wymaga naprawdę czasu. Uwierzcie mi, mam cztery F P S i zero. O jeny, jeny, no, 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 please. Jeszcze. O, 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 nie, no, please, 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 nie crashuj mi, nie! Aaaa!
Eee, czterdzieści F P S ów, no dobra. Okej. Okej. Pięć glasów. Mieczyk w ogóle zrobię, bo nie mamy. Eee, e, e, e. Mm, mm. Mieczyk. Dobry. Dobry. Bardzo ładnie. Bardzo pięknie. What the, wilkołak? O ty, te gier w Werewolfie. Co dostałem? Chyba nic. No, pszczółki tu latają sobie. Ty, wilkołaku jeden. Gen. Potrzebujemy w ogóle mięska. Aby... Aj, czekajcie, muszę sobie taką klapkę do tego wysunąć. Żeby, żeby po prostu mi tak nie trzeszczało. What? Gdzie mój miecz? What? Fuck? Dobra, najgorzej będzie. Lul, skąd mam jeden gut, skąd mam jeden gut, skąd mam jeden gut? Czyżby to Herobrine? Herobrine? Chodź tu, chodź tu pszczoło, chodź! O yeah, yeah. No chodź kolejna! Ha, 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 ha. Mszczę się na psz... Ślimak, ślimak, pokaż. Jak to było? Dam ci sera na pierogi. Co? <coughs> Eee, sorry. Ślimak, co? Nie, nie, Boże, zapomniałem, muszę sobie przypomnieć poza, poza odcinkiem. Dobra, e, więc tak, trzeba tutaj... E, nie. A tak, tutaj rozwalimy y, sobie szybkę, aby mieć widok. No da shit, man. Rozwalmy sobie tutaj y, to, żeby mieć szybkę na tą piękną, epicką górę. I będziemy potem kończyć odcinka. A damn. Chyba nie... Nie wiem, czy... Nie, dobra, powinno starczyć. Co ja zrobiłem? Ha, nie. A nie, dobrze, dobrze. Trzy, okej, pięknie, piękne, piękne. Tam jest Werewolf. Nie, W W. W W. Okej, koniec! Yeah! Dobra, yy, ja kończę. To tyle u mnie. Yy, jeżeli chcecie następny, znaczy szybciej następny odcinek Kozakowy Survival, to dajcie łapkę w górę. Ja, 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 to dla mnie oczywiście wielka motywacja. Trzymajcie się, no i cześć! Myślałem, że już rozwaliłem obraz. Cześć, obraz.